Godzina Oglądam mamy sobie jakąś tych tytanów. A dzisiaj mamy dużo ulica oczywiście pewnie się na moim kanale telewizor się. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w ostatnim dniu lipca. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego lipca, godzina szesnasta. Ja od jakiegoś czasu nic nie nagrywałem z powodu, że cały czas odpoczywałem, trochę się uczyłem, ale to było chyba dwa dni z rzędu się uczyłem. A tak to nic nawet nie nagrywałem, po prostu miałem taką mini przerwę od nagrywania od czasu wtedy, kiedy skończyłem szkołę. Ale teraz postanowiłem, że coś nagram z powodu, że chciałem pokazywać, jak wyglądają moje takie bardziej realistyczne dni w lecie. Także oto jestem, nagrałem ten film, także mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Jeśli tak, to klikajcie łapkę w górę i subskrypcję. Jak zwykle wpadajcie do mojego Instagrama. Także tak jak już mówiłem, dzisiaj jest trzydziestego pierwszego lipca, godzina szesnasta dwa i ja nic nie nagrywałem. Po prostu ja byłem tak leniwy, obudziłem się o godzinie jedenastej, spałem w ogóle cztery godziny. Lato jest tak realistyczne, że mogę wam po prostu powiedzieć kilka rzeczy, co robiłem w lato, które nie były produktywne, a były leniwe. A były leniwe. Teraz akurat przebiorę się w co innego i idę sobie na dwór z powodu, że nie wyszłem dzisiaj na dwór i nie zrobiłem swoich kroków. Też czuję, że zabiorę swoje słuchawki. Ogólnie sobie naładowałem słuchawki, także szok w ogóle z powodu, że ja normalnie to bym sobie nie naładował słuchawek z powodu, że byłem strasznie leniwy. Także przebiorę się z tego w jakąś bluzę i wyjdę na dwór z powodu, że mimo to, że jest słońce i nie wiem, czy jest aż tak ciepło, z powodu, że jest prawie dziewiętnaście stopni. Także ja się przebieram i widzimy się na dworzu. Dziękuję, teraz na dworze. Przebrałem się w tą bluzę, którą mówi San Diego i powiem wam, że to jest ogólnie jedyna bluza, która mi się tak podoba z powodu, że ona nie jest zbyt gruba, nie jest zbyt cienka. Ona jest taka powiedzmy pomiędzy cienką, a pomiędzy grubą bluzą. Jeśli ogólnie chcecie wiedzieć, skąd ją kupiłem, to kupiłem ją w Primarku. Powiem wam, że ta bluza jest najfajniejsza, po prostu kocham ją nosić. Ja właśnie wróciłem do domu, powiem wam, że jestem tak zmęczony, ale chociaż nie pójdę spać co najmniej do godziny dwudziestej pierwszej z powodu, że dzisiaj planuję iść wcześniej spać z powodu, że jutro z rana będę musiał wstać o ósmej. Tym razem dotrzymam swojego słowa, także super. Ja akurat nic nie mam do roboty, jedynie co to tylko oglądam serial na moim iPadzie. A tak to pewnie do jakiejś godziny osiemnastej tam wolno, także super, bo o godzinie osiemnastej idę się uczyć. Bo sobie powiedziałem, że tak bardziej o osiemnastej, dziewiętnastej zacznę się uczyć, więc tak właśnie postanowię. Będę musiał sobie jeszcze wymyślić, na czym będę się uczyć, z powodu, że mogę sobie wybrać trzy opcje, czyli angielski, geografia lub matematyka. No, ja teraz idę sobie oglądać i widzimy się później. Witam was u moich rodziców w pokoju. Tutaj teraz akurat sobie oglądam serial Tytanów, albo Tytani, nie wiem jak się ten serial nazywa, ale, wie, ale jest po angielsku, że Tytani. Tak tak sobie oglądam i możliwe, że o jakiejś, nie wiem, osiemnastej, tak jak już mówiłem wcześniej, coś czuję, że o osiemnastej pójdę i się jednak złapię na to, żeby się trochę pouczyć. Zmienię lokalizację, czyli pójdę do jadalni, żeby się uczyć. Próbuję jakby różne lokalizacje u mnie w domu, tak żeby zobaczyć, w którym pokoju mi się lepiej uczy. Jak na razie przetestowałem salon i mój pokój, gdzie one były tak bardziej Pół na pół i teraz akurat będę sobie sprawdzać jadalnię, czy jadalnia jest jakby dobrym pokojem do uczenia się. A jak nie, to cóż, trzeba, trzeba <laughs> dalej szukać z powodu, że próbuję dalej znaleźć tego miejsca, gdzie mogę się normalnie zrelaksować i się normalnie pouczyć. Bo niedługo szkoła i ja muszę też się przygotowywać, także <laughs> chyba tyle. Więc jest godzina osiemnasta i jest czas dla mnie, żebym się pouczył. Zdecydowałem, żeby się dzisiaj pouczyć matematyki z powodu, że akurat mam swoje dwie książki z matematyki tutaj akurat. Tutaj mam iPada, żeby sprawdzić, czy mam dobre odpowiedzi. Jeśli chcecie jakieś tipy, jeśli oczywiście mieszkacie tutaj w Wielkiej Brytanii i chcecie tipy na przykład na dobre uczenie się, to polecam aplikację Unity. Oczywiście ta aplikacja będzie na dole w opisie, jeśli chodzi o link. Także ja teraz idę się uczyć. Teraz akurat będę sobie wchodzić na moją klasę i idziemy się uczyć. Więc ogólnie jest godzina dwudziesta pierwsza i ja teraz jestem u siebie w pokoju. Jest trochę ciemno, rozumiem, ale to dlatego, że mam zasłonę zasłonięte. Ale teraz sobie oglądam swój serial, tak jak już widzieliście wcześniej, oglądałem sobie tych Tytanów i teraz sobie się przeniosę na swój serial. Jeśli nie wiecie, jaki to jest serial, to jest Złoty Chłopak. Tutaj mam, mam zdjęcie, jeśli nie wiecie, o co mi chodzi. Jestem na sezonie drugim i powiem wam, że ten serial jest najlepszy, jaki mogę w ogóle oglądać. Nie oglądałem go całego, ogólnie go odkryłem jakiś czas temu, ale ogólnie to jest na sezonie drugim, odcinku jakimś tam chyba piątym i teraz go sobie idę oglądać, także super.
O yüzden de bunu engellemek için yaptığını söyleyeceksin. İstanbul'u terk edip gideceğim, öyle mi? Bunca yıl bu yalıda herkesin, her şeyini bilmeme rağmen.
No witam was w kolejnym dniu tego vloga. Dzisiaj mamy pierwszego sierpnia i ogólnie wczoraj się do was nie odzywałem tak bardzo z powodu, że po tym jak skończyłem oglądać mój serial, poszłem od razu spać i ogólnie nie chciałem się do was odzywać. A dzisiaj mamy pierwszego sierpnia, godzina czternasta czterdzieści dwa i ja właśnie wróciłem z psem. Byłem ogólnie z psem na spacerze. Ogólnie to był mój brat, wychodził z nim rana, ale oczywiście ja musiałem wyjść. Ale ogólnie plany są na dzisiaj takie, że ja dzisiaj idę się uczyć geografii i angielskiego, te dwa przedmioty, które się muszę się na dzisiaj nauczyć. I oczywiście sobie wyplanować moje gole na nowy miesiąc, także super. Jak widzicie, pogoda dzisiaj nam nie sprzyja, jest pochmurawo, gdzie takiej pogody po prostu nienawidzę z powodu, że gdy chcę wychodzić, zawsze jest taka pogoda, ale przynajmniej dzisiaj nie wychodzę nigdzie, dzisiaj zostaję w domu.
Także ta pogoda może być ile chce. Więc ogólnie ja właśnie skończyłem ze swoim planowaniem, także mogę wam teraz powiedzieć trochę, co sobie napisałem, tak żeby sobie dzisiaj to zrobić. Zrobić miniaturkę na ten film, użyć geografii razem z angielskim, zmontować ten film, poodkurzać pokój, nagrać codzienny film, poczytać dziesięć stron książki i posprzątać bluzy w komodzie. To się wszystko wydaje jakby na duże rzeczy do zrobienia, tylko że one nie są duże. Z powodu, że ja muszę posprzątać bluzę w komodzie, z powodu, że ja mam straszny bałagan, jeśli chodzi o moje bluzy. Ogólnie one mi się nie mieszczą w komodzie i mam w ogóle dwie szuflady zapełnione moimi bluzami. Jeszcze kilka tam na moich wieszakach. Poczytać dziesięć stron książki, nagrać jeden film, to jest to są jakby dwie rzeczy, które muszę dzisiaj zrobić. Czyli nagrać jeden film i poczytać dziesięć stron książki, mogę to zaraz zrobić, tylko że nie mogę tego zaraz zrobić, z powodu, że muszę zrobić pierwsze dwie rzeczy, czyli zrobić miniaturkę na ten film i zacząć montować film. Bo w sumie wiecie co, zmiana planów. Najpierw zaczniemy się za posprzątanie mojego pokoju, z powodu, że gdy mam czyste pomieszczenie, to mam czystą głowę, także super. Zaczniemy się za moje bluzy, oczywiście za posprzątanie moich bluz, z powodu, że po prostu tylko zobaczcie, cała ta szuflada jest zapełniona moimi bluzami. Nie tylko ta szafa, bo też ta szuflada. To są moje wszystkie jakieś bluzy do spania, moje takie wszystkie takie pomieszane bluzy. Mam wszystkie jakby koszulki do spania. I jeszcze w tym rządzie mam wszystkie bluzy, które oczywiście będę nosić, tylko że nie teraz. Oczywiście ja to muszę posprzątać z powodu, że jeśli tego nie posprzątam, to będzie cały czas u mnie w głowie i oczywiście będę musiał to sprzątnąć. Ogólnie moja szafa już jest cała posprzątana. Oczywiście tutaj w tym rządzie nie ma żadnych bluz, pomimo że tej o tam o, to tam są wszystkie moje jakby koszulki, moje spodnie, krótkie spodnie, to moja czapka, to jest mój oczywiście pasek. A tu na dole mamy wszystkie swoje swetry i tą torbę z Lidla, gdzie tam mam swoją suszarkę i jakieś tam inne rzeczy. Przechodząc do tej szuflady, to mam tutaj wszystkie bluzy, które sobie posortowałem. Oczywiście ta bluza nie powinna tu być, ale oczywiście ona mi jakby musiałem ją tutaj schować. Tutaj moje wszystkie są bluzy, które już posortowałem, także nie ma żadnych problemów z tym. Więc ogólnie witam was o godzinie piętnastej trzydzieści i teraz zaczniemy się za czytanie tej książki. Oczywiście taką książkę sobie wybrałem do czytania. Ja sobie tą książkę wybrałem, nie wiem, jakiś od chyba trzy dni przed tym, jak skończyłem szkołę. Powiem wam, że ta książka jest moja ulubiona, jakby teraz jestem prawie jakby, no oczywiście dopiero ją zacząłem, ale jestem ogólnie na stronie dwudziestej piątej. Powiem wam, że jeszcze mam dużo, dużo do przeczytania z powodu, że ta książka jest tak gruba. Ja tylko tyle wziąłem sobie, przeczytałem, także super, będę musiał ją więcej czytać. Dałem sobie tak bardziej godzinę do pół godziny, tak żeby sobie ją przeczytać. Jeśli nie będę sobie czytać dziesięć książek, dziesięć książek, dziesięć stron tej książki, pójdę w trzydzieści stron chyba, jakby to jest mój maksimum, z powodu, że dziesięć stron mi nic nie da.
Ogólnie właśnie skończyłem czytać tą książkę i o mój Boże, ta książka jest taka wciągająca. Czytałem ją chyba z dwadzieścia stron. Powiem wam, że ta książka jest tak super. Naprawdę polecam wszystkim, którzy wiedzą, jaka to jest książka i oczywiście czytali ją. Jeśli chcecie, jeśli oczywiście mieszkacie w Wielkiej Brytanii i chodzicie do brytyjskich szkół, to jeśli zobaczycie tą książkę, to naprawdę polecam ją. Dam tutaj zdjęcie, jak ona naprawdę wygląda. Powiem wam, że ta książka mnie tak wciągnęła, że chcę jeszcze trochę sobie kilka stron poczytać, ale oczywiście nie będę się aż tak, tak w to wciągać. I zrobię sobie taką małą przerwę, zanim przejdziemy do naszych kolejnych rzeczy, także super. Ogólnie witam was teraz tutaj u mnie w salonie, bo tutaj będziemy nagrywać film siedzony, gdzie będę wam mówić o zmianach na moim kanale. Także ogólnie przyniosłem też swojego tutaj iPada z powodu, że ja na iPadzie będę musiał sobie planować, co chcę powiedzieć w tym filmie. Także zabieramy się do pracy. Was teraz na dworze, sobie wyszłem teraz z psem i tak bardziej chciałem do was pogadać. Witam was po godzinie przerwy. Dla was to jest sekunda, a dla mnie to jest godzina. Z powodu, że nagrałem film. Były trochę problemy z tym filmem z powodu, że nie umiałem się wymówić, ale super skończyłem ten film. Miałem od razu miniaturkę, także te dwie rzeczy zrobiłem super. A jeszcze chciałem wam powiedzieć, że też zrobiłem miniaturkę na ten film. Także, także z tego się cieszę. Dajcie znać, jeśli chcecie więcej takich filmów, z powodu, że ja kocham taki film nagrywać. Także ja teraz na spacerze z psem i widzimy się później. W ogóle sorry za wiatr, ale teraz jest taki straszny wiatr. Wróciłem ze spaceru i teraz akurat idę sobie do moich rodziców do pokoju i będę sobie oglądać Netflixa. Ja ogólnie to lubię jakby oglądać Netflixa z powodu, że tu mają taką wielką telewizję na suficie, która ma jakby powiedzmy taki hak. Telewizor, to tak bardziej przytrzymuje ten telewizor. Ja tu chyba oglądam, najczęściej chyba oglądam tego Netflixa albo YouTube'a z powodu, że tu mają Netflixa, YouTube'a, Prime Video, coś jeszcze, jeszcze, nie wiem. Co wiem, to ja to po prostu oglądam sobie Netflixa z powodu, że cały czas jak e, moja mama lub mój tata są na dole i nie ma ich za bardzo na górze przez, nie wiem, przez jakieś dwie godziny, to ja mam swój czas i mogę sobie tutaj przyjść do nich i sobie poglądać Netflixa o tak o, na luzie. Witam was po jakiejś, nie wiem, godzinie, nie odzywam się do was. Jest teraz godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści i ja się do was odzywam, ucząc się matematyki. Jak ja po prostu nie lubię się uczyć, jakby... <laughs> Sama myśl, że muszę odpalić swój mózg jakby do myślenia, to jest też trochę niepojemne, ale no cóż, będę musiał się do tego zmusić.
dwudziesta trzecia dwadzieścia jeden i ja już właśnie się umyłem, jak widzicie, mam mokre włosy. Założyłem tą koszulkę razem z tą bluzą z powodu, że w nocy mi się robi tak zimno, że wolę mieć bluzę na sobie. Jutro, tak jak już wam mówiłem, muszę wstać znowu o ósmej z powodu, że ja jutro wychodzę z moimi znajomymi, ale możliwe, że jutro też ten dzień nagram. Ja teraz idę spać, a wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. I tak, to klikajcie łapkę w górę i subskrypcję. Wejdź na mojego Instagrama, a my się widzimy w każdą sobotę i niedzielę o godzinie dwudziestej.